Hello everyone, Flipinski, witam was w e, materiale z Luciana. E, pokażę wam tutaj emotki na razie. To będzie A D carry, naprawdę fajny. Ze mną jest Lelo, by the way.
Hejka.
E, I jesteśmy sobie teraz na P B E. Jakby co to będzie jak zwykle milion pytań. E, jak wejść na P B E? No więc na P B E nie da się wejść, bo nie ma rejestracji. Jest włączona. Tak sobie tańczy oto. Jeszcze śmieszki. A. No to dobry śmiech, kolego. E, Okej, zobaczmy polecane itemy. Ten champ mi się naprawdę podoba. Lecę sobie chyba na bota. Dawaj ze mną.
Czekaj, muszę kupić coś.
Więc tak, e, opiszę wam e, jego tutaj skille. No więc pasyweczka. Jeśli wykastujemy jakiś spell, to potem mamy double shota takiego. Mm, tutaj minions and monster take full damage from bla bla bla. A w tych tych. No właśnie, bo to razy dwa, nie? A w champy powinno być e, za połowę. Czyli trzydzieści pięć. Mniej więcej tak to działa. Teraz Q. E, to jest naprawdę fajne, bo przelatuje z tego, co widzę, e, przez... O, tu jest nawet napisany przelicznik sześćdziesiąt procent of bonus damage. Aha, no to fajnie. I połowa w minionki. Zaraz to będzie w praktyce oczywiście. E, teraz W. W to jest... E, co do tego W to nie jestem przekonany jakoś. W sensie to ma przelicznik pod A D, całkiem okej niby. E, musimy walnąć e, przeciwnika z tego strzału eksplodującego. Jeśli go walniemy, to mamy dodatkowy movement speed. No i jakiś tam damage robi, nie? E to jest taki dash podobny do Evelynn, czyli e, mamy dasha jakiegoś tam mniej więcej na odległość taką samą co Graves, nie? I dzięki temu możemy wyjść z C C-ków. Jeśli kogoś zabijemy, to to się refreshuje, czyli jak u Eve, nie? No i ult. Ult jest niesamowity. Jak widziałem, strzelamy po prostu z karabinu i, i to zależy od attack speedu. E, jeśli mamy duży attack speed, to on będzie strzelał z tego niesamowicie. What? Wow! Zaczyna się. Ładnie, ładnie, ładnie.
Nie wierzę, nie zdążyłam rzucić Ignite'a. Czekaj, ja ją chcę.
What? Ej, teraz ludzie widzieliście, oczywiście jesteśmy na boty, nie? No to wiadomo, że ziemniaczki, ale teraz można było odczuć e, ten dodatkowy damage z pasywki. Naprawdę to było fajne.
O moje dusze.
Czemu mi zeskilowałeś wszystko?
Ach. Eee, tak, także...
Też jestem A D carry.
Zobaczcie, możemy sobie teraz poczytać te jego ulti. Strzela ciągłym ogniem właśnie. E, w jakimś tam kierunku i to się skaluje z attack speedem. No i oczywiście A D, nie? E, dodatkowo to robi e, total damage over. Aha, i to ma fajny przelicznik od razu, fajnie. Naprawdę, to robi dużo damage'a. Super, bardzo mi się to podoba. No, widzę, że bijesz tutaj.
Chciałam Ignite'a.
Spoko. Dobra, tak więc tak, tak działa ten, to jest właśnie ten jego dash. To będzie maksowane oczywiście ostatnie. Czyli więc tak. Eee, strzelamy w przeciwnika z W. Czy ja mam tutaj jakieś głupie smartcasty? Dziwnie się z tego Q tutaj. Jakieś dziwnie, strasznie dziwna mechanika tego Q. Bo na początku mamy zwyczajny celownik, nie? A potem leci ten promień. W sumie jest... Aha. Aha, a rozumiem, czy to jest... O, to naprawdę co, coś nowego.
Co nowego?
Chyba nie ma postaci, która, e, która ma właśnie takie celowanie. W sensie musisz... On strzela w kierunku... Aha, rozumiem. On strzela po prostu w tym kierunku... E, nie możesz z tego, z tego nie trafić, jak ktoś jest w zasięgu.
O.
Bo ty... Fajnie to działa. Będziecie ludzie musieli s-, e, sami się przekonać, e, jak wyjdzie. Chyba że macie konto na P B E. Lol, jakie... Hmm, nieźle jak na bota. Dobra, chciałbym... E, chciałbym teraz przetestować to combo W. I teraz, jeśli w ciebie trafię, to mam movement speed. No mam, faktycznie, trzysta siedemdziesiąt. O, no okej. A i to działa na jakiś czas. O, to bardzo fajne. Można e, dwa razy tego użyć. Jak widzieliście, pierw strzeliłem w... Pierw strzeliłem z Wukonga, a potem e, w Ankę. I miałem dwa razy ten movement speed dodatkowy. No to nie takie głupie. Okej. Jak na razie postać mi się podoba, aczkolwiek nie jestem przekonany e, co do W i E. Nie wiem, oczywiście dużo może się zmienić, nie wiem, kiedy oglądacie ten film na przykład, bo to mogą być dla was jakieś dziwne akcje, te skille nie są takie, no więc dużo zmian zazwyczaj następuje.
Mój kill. No.
No, Rampage.
Chciałam, że to mój kill. Przestań, ty stoisz i gadasz i tylko mi zabierasz bociki.
Dużo... Dużo może się pozmieniać odnośnie jeszcze tego, właśnie tych skilli, nie? Cyferki wiadomo. Ale tak. To W. Jakiś ma przelicznik niby.
Ja idę sobie po blue.
No okej. Ale jego ult po prostu. Musicie ludzie czekać na tego ulta, bo dla ulta jest stworzona ta postać, jak dla mnie. No po prostu strasznie mi się podoba, nie? Zaraz zobaczycie czemu. Ciekawe, czy jakby ktoś miał jakiś hardkorowy movement speed, to byłby w stanie uciec przed tym. A i ciekawe jeszcze, jak działa targetowanie R. Dobra, pokażę wam. Aha, to działa tak. Czyli on jest skierowany w jedną stronę. Na razie to ma duży cooldown, ale pod koniec później ma pięćdziesiąt sekund, więc co chwila będzie mógł tego używać.
Pewnie zwiększą pod koniec wyjścia.
Ej, to jak to będzie... E, ciekawe jak to będzie wyglądało... Mm, pięćdziesiąt sekund, nie? No to na szesnastym. E, plus jakiś tam blue buff, to praktycznie co chwila możecie nawalać, a to bije trzysta damage, e, trzysta procent miniony, więc naprawdę niezłe. Dobra, ja to sobie tak spaliłem, nie? Bo wiem, że e, wrócę się do bazy. Okej.
Gol, bot mnie zabił.
Okay. Good job.
No byłam o moje blue!
Hahaha, ja sobie je wezmę, dziena.
No nie, nie zabieraj, ja ją zabiję, ja chcę to blue.
E, więc... Naprawdę spoko jest e, przelicznik z tym attack speedem. To będzie... Ciekawe jak to będzie wyglądało, jak dostaniemy na przykład dwa zero attack speedu, nie? Od jakiegoś Nunu czy coś. Albo będzie z tego prób.
Nie zabieraj mi tego blue od niej.
I ciekawe też jak tam przeliczniki. What? Ej, dobry ma zasięg toku. I to jest... I to jest też taki strasznie łatwy haras. To nie będzie takie coś jak Q E Z A, że musi się tam trafić, nie? Miniony to blokują, po prostu walicie przez wszystko. Jeszcze trzeba W obczaić. Czy to przelatuje przez minionki? Ale to zaraz zobaczymy. No to jest ważne, nie? Jeśli tak, no to przeciwnicy nie będą mieli życia. Nie, nie przelatuje. No ale dobra, to byłoby chore.
To już była przesada.
A, a teraz jak walnę w to? Aha, czyli movement speed możecie ładować sobie też na minionach oczywiście.
Yy, Ankę w razie co ja morduję.
No, podoba mi się, podoba mi się ten ult. W, e, w pierwszych chwilach właśnie ciężki jest do skminienia, nie? Jak odpalicie pierwszy raz.
Dobra, ona jest moja. I tak ją zabiję, przecież to jest bot.
No tak.
Pyk i teraz z nią. No coś takiego można robić. Nie no, ale na linii to będzie miodzio. Jestem ciekaw waszego zdania. E, możecie pisać tam w komentarzach, co sądzicie o Lucianie. Dla mnie jest naprawdę bardzo fajny.
To nie wiadomo, jaki będzie miał końcowe...
No końcowych statystyk nie wiadomo nigdy. No wszyscy do nas przyszli, zobacz jak nas lubią.
Gdzieś na wieżę.
Grave, w sumie podobna do niego postać. Trochę.
Ach.
Czyli jako drugie maksujemy W. Co nam daje E? Mniejszy cooldown. Mana kosty. Aha. To nic specjalnego, tak szczerze. Bo cooldown, zobaczcie, refreshuje się po zabiciu, nie? To jest ważne. Jest reset. On będzie naprawdę skakać fajnie. No. Naprawdę jeszcze, jeszcze ta jego pasywka do wykorzystania jest super. Pokażę wam teraz dokładnie, nie? Chodź tu, Cho'Gath. Pyk, pyk. Aj, boi się strasznie. Wspomniany Cho'Gath.
Złapałam go.
Wiem, ale jest pod wieżą. Ja chciałbym wykastować z niego. O, i teraz zobaczycie. Widzieliście? Naprawdę, to jest, to jest moc. To będzie naprawdę hardkorowe. Jeśli e, zrobimy jakieś na przykład combo e, w stylu, wiecie, e, Q i dasz do przeciwnika dwa autoataki. Albo jak będzie w naszym zasięgu, to walniemy właśnie Q, dwa autoataki i E. Może też coś takiego. Kurczę, naprawdę, jeszcze W można używać. Ta postać jest, jest mega na razie. Tylko pytanie, czy w lejcie będzie miała... Jakie będzie miała lejty?
<laughs> No bo tak się raczej nie przekonasz.
No. Jakie będzie mia- jak będzie się sprawowała w różnych fazach gry.
O, nie mam Sona.
O, Sona to akurat papier szybko zniknie. No.
Real, zostawilibyśmy coś.
Ale to wszystko pada.
Jak to kogoś złapać. To dobre złapanie.
Ja nie mam many. Dobra, chrzanić to. Lol, dobre te.
Myślałem, że będziesz yy, pod nią szedł dalej i chciał, żebyś się potem złapał.
Dobra, cofka. Patrz, popatrzmy na proponowane itemki. Tutaj jest Blade, no to standard, nie? Jak na razie. Infinity Edge. Mhm. Dobra, złożymy sobie to do końca i teraz pójdziemy sobie w... A, on...
Attack speed jest na nim z jednej strony fajny, dlatego ulta. Pewnie będziecie chcieli zobaczyć jeszcze e, ten ult e, na, z jakimś super attack speedem. Pod koniec mogę sprzedać e, itemy i e, wrócę się do bazy, w, kup, kupię sobie parę tych łuków, nie? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak na razie będę się budować w miarę normalnie. Fajnie, że mana cost na to spada, bo jak będzie jakiś teamfight w lejcie czy coś, nie? I zdobędziemy resety, to wypstrykalibyśmy się szybko z many. Więc to będzie naprawdę ok. To jest bardzo fajne, że mana costy spadają. Jak na razie postać jest świetna. Przyjemne, przyjemne animacje ma do autoataków, no ale to każdy carry ma akurat takie. Aczkolwiek słyszałem, niektórzy na przykład nie lubią last, e, last hitować Caitlyn, nie potrafią. Super jest. Wygląda w ogóle, wygląd e, możecie sami ocenić. Bo nie wiem, jak wam się podoba akurat e, w takiej grze postać. E, oj. Posta postać taka troszeczkę science fiction, nie? W sensie... Aha. Lol. O, nie chcę dostawać za dużo. Dobra, wylifestealujemy się szybko. Wiadomo, że w normalnej grze nie będzie się tacy nafidowani. To R jest e, niby takie bardzo fajne, ale ciężko ze wszystkiego trafić, bo on e, wali w jednym kierunku i musimy wtedy biegać tak. Ale to w, trzeba, wiecie, korzystać z E wtedy. Bo bezproblemowo można korzystać wtedy z E. Także wtedy to trzeba będzie ze sobą połączyć. Odpalenie ulta i biegacie. Plus właśnie te wszystkie małe dashe robicie. Już cooldown siedemdziesiąt pięć sekund. Całkiem, całkiem. Mały harasik. Jest tutaj mały ping.
O, serio, panie bocie.
O. No chodź no tu. Za mało W wykorzystuję, ale to, to widać, że po prostu nieograny jestem jeszcze.
Strasznie pierwszy raz.
No. I. A gdzie jest mój blade? Nie udało mi się użyć blade'a przez ten ping. No to jest niefajne.
Chodź.
Dobra, ja się cofnę, bo już mamy trochę hajsu. Chociaż wezmę jeszcze sobie wieżyczkę. Dobra. I recall. Zobaczcie, ej, to na serio, the number bla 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 i zobaczcie, total damage over nineteen shots tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt trzy. On jest w stanie za tyle walnąć. Nieźle. Teoretycznie... Teoretycznie naprawdę brzmi to nieźle wszystko. Wiadomo, że zobaczymy w praktyce, jak ta postać wyjdzie, nie? Pogra się jakieś normalne gierki, a nie na boty. Może nie będzie już tak kolorowo. Nieraz było tak, że wychodzi postać i teoretycznie wszystko pięknie, a potem jak przyjdzie wam grać normalną grę, to już nie jest tak dobrze. Pasywka nie ma cooldownu, to też jest ważne. Czyli e, między spelami, e, między skastowaniem speli wypadałoby zrobić jakieś autoataki, jak u Riven, nie? Nawet E wtedy, no, nawet wtedy E mu daje jakiś tam damage, jeśli użyjecie. Robicie tak. Q. Nie znam jego lore. Ciekawe, czy ma coś wspólnego z Jace'em, czy coś? Czytałaś może, Lelo?
Nie bardzo. Ale coś tam Harzon był jakimś y, strażnikiem, coś takiego, czyli Haniuk Jason.
Mhm.
Ale jakoś nie czytałam tego dokładnie, tylko przeleciałam wzrokiem.
Dobra. No chodźcie do mnie. Zobaczmy ten damage. No jak na razie pięknie, ale no miniony to biją trochę. Ach, wlazłem. No. Ach! So close. Nieprzyjemnie mi się gra przez te sto dziewięćdziesiąt pingu. Dobra. Ale double shot jest super. Teoretycznie robi to tak hardkorowy damage już. No ale ciężko wystrzelić to wszystko w przeciwnika. Jeśli będziemy w stanie, no to po prostu ktoś umiera z samego ulta. Teraz zabić, no jakikolwiek carry, nie? Jeśli nie będzie czegoś robił. Jak zgarnie damage taki na papę, no to ciężko. Z drugiej strony jeszcze nie wiem, jak to działa. Uh, reactivate, bla bla bla.
Aha, czyli możemy anulować tego ulta. No to nic super specjalnego, ale e, jeśli właśnie bilibyśmy się tutaj z bliska, nie? Tutaj byłby jakiś typek, na przykład S wkurzający i on by się flash E za was, nie? I, a strzelacie cały czas chyba w tą stronę. Czy może nie wiem, jak to działa do końca.
To ile ma ten ult cooldown teraz?
Teraz mam sześćdziesiąt sekund.
On to śmiesznie mały.
No. Ale spokojnie, bo e, na następnym poziomie jest jeszcze niższy. Dobra, zobaczmy.
No to, do, to dobrze, bo już się bałam. No nieźle trochę.
Ja cię! Ludzie, czy wy to widzieliście?
A jeśli oni nie zmienią cooldownu albo czegokolwiek na tym, to będzie bez sensu.
Ach! Źle, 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 źle. Nie z... Widzieliście, nie zużyłem W. Oczywiście na tym... E, nie mogę używać w ogóle tutaj Blade'a. Za duży jest ping czy coś, nie wiem.
No ja też nie mogę.
Też nie możesz?
Nie.
Ej, nie wiem co jest, może jakiś bug jest, no, bo gramy właśnie teraz świeżo na tym P B E. I już któryś raz z rzędu używam Blade'a. Dobra, teraz wszystko działa teoretycznie. Aha, to się nawet na... No to ciekawe akurat, że zatrzymuje się na... No ty skubańcu. Zatrzymuje się o przeszkody. To jego W, nie? A to takie Jace'owe trochę. Jak dla mnie. No, nope. I ulta mamy z powrotem. Tym razem już bez blue buffa. Ale strasznie mi się to podoba. Dobra, wiecie co, może teraz jeszcze trochę ich spuszuję i będę się wracał po te itemy na attack speed, bo parę osób będzie bardzo ciekawe, jak to będzie wyglądało. Przy jakimś hardkorowym attack speedzie. O, tutaj macie jeszcze Mastera e, z tym upgrade'em. No ten akurat bot nie jest za dobry. Ale tak, <laughs> bo on sobie pobiegał jakoś dziwnie, robi, zrobił sobie rundki.
Czego się spodziewasz od pana bota?
No tak, ale śmieszny pan Master.
Ła, wieża mi zaraz zabije.
Jest już wszystko podane dokładnie co do reworku Mastera. Możecie sobie poczytać gdzieś. O, jaka... Lol. Mógłbym R teraz odpalić sobie, nie? O, teleportujący się Tibbers. Ale dobra, chcę mieć R na następną walkę.
No, teraz mi wyszło całkiem fajne combo, czyli W, autoatak E, autoatak Q. Nie żyję, no. Tyle. Jejku!
Ej, to był mój.
Ej, czy wy to widzicie, ludzie? Czekajcie. Ja chyba...
Wiesz, jak chcesz się wracać, to się wracaj, bo my zaraz to kończymy.
Dobra, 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 dobra.
Chyba że już to zrobiłeś.
Nie puszuj, e, dobra?
Nie, chcę pozabijać.
Wycofaj się.
Zresztą też się wrócę, mam mało hajsu.
Nie bij nic. Okej. Bo chyba pięć botów to wybroni.
Znaczy mam dużo hajsu.
Ej, ludzie, to jest po prostu mistrz. Dobra, pora to sprzedać. Aczkolwiek to jest dobry item. No może zrobimy inaczej. Attack speed, attack speed. Eee, b, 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 b. Weźmiemy sobie tutaj. I co jest tanie? trzydzieści, czterdzieści. Dobra, weźmiemy sobie to. Eee, I czterdzieści pięć. Jeszcze może jakiś łuczek. Coś mogę jeszcze zupgrade'ować? Nie, dobra. Lecimy. Zobaczmy teraz przy dwa zero attack speedu. Bo taki, no dwa pięć to raczej nie będziemy wbijać, nie? Ale dwa zero jesteśmy w stanie osiągnąć, jak mamy Nunu na przykład w teamie. I trochę dowalimy sobie tego attack speedu. dwa pięć to już ciężko. I zobaczcie, mam trochę tego cooldown reduction dziesięć procent. czterdzieści pięć sekund cooldownu. Na szesnastym. Potem można tym naprawdę spamować. trzy tysiące damage'a. Lol. Muszę zobaczyć dokładnie, jak to działa. Ja! No to wygląda całkiem, całkiem zabawnie. Dobra, fajnie. Jeszcze jakiś ult bym wykastował. Nie no, ten ult. Coś pięknego. Tylko kurczę, no. Boty są tutaj jakieś...
Poty chcą to skończyć.
Jakieś smutne, no. Kurczę, no dziesięć sekund do ulta. A, dobra, może wykastujemy jeszcze jednego ulta. O, kogoś na respie przecież można kastować. No proszę, proszę, proszę. Ach, so close. Mógłbym fajnego ulta wykastować. No dobra, tak wygląda ee, Lucian. Naprawdę nie znam w ogóle tak, jak się to powinno poprawnie wymawiać. Ale jego ult mistrz. E, no, Lucek.
Lucek mów po prostu.
Dobra, ja się z wami żegnam i do następnych przeglądów być może. Na razie.
Na razie.
I piszcie jeszcze swoje zdanie w komentarzach na temat Luciana, jestem ciekaw. Narka.